Cześć, ja jestem Marcin Cichosz i witam Was serdecznie na kanale Sonubaits Polska. Dziś króciutko omówimy pelet, standardowy pelet, najważniejszy pelet w gamie marki Sonubaits. Jest to pelet Pro Feed, pelet do łowienia na Method Feeder przy pomocy koszyczka klasycznego oraz przy łowieniu spławikowym, na przykład przy łowieniu na tyczkę. Co charakteryzuje pelet Pro Feed? Przede wszystkim mówimy tu o pelecie 2 mm, to są bardzo ładne, równe 2 mm ziarna, co dla mnie jest bardzo ważne, oraz kolor tego peletu, bo to jest, mogę powiedzieć śmiało, że to jest kolor brązowy. Bardzo dobry kolor, bardzo stonowany na każdą porę roku. Ten pelet charakteryzuje się tym, że mogę go używać w bardzo zimnych miesiącach, a mogę go używać w pełni sezonu, kiedy jest gorąco i ryby bardzo dobrze żerują. Ten kolor jest wręcz idealny. Pro Feed nasączony jest olejami rybnymi i ma idealnie wyważoną ilość mączki rybnej, co jest bardzo ważne przy wędkowaniu przez cały rok, aby w zimne miesiące nie przesadzić, a w letnie miesiące, żeby nie podać jej zbyt mało, kiedy ryby bardzo mocno żerują. Charakteryzuje go również fakt, że po przygotowaniu, po dobrym, po poprawnym przygotowaniu, ten pelet bardzo dobrze pracuje na podajniku, nie zbryla się i nie robi się z niego taka cegła, jak ja to mówię, podczas wędkowania na Method Feeder. To jest ważne, ponieważ wiem doskonale, że można trafić na złej jakości pelety, na pelety, które wydaje nam się, że dobrze przygotowywujemy, albo przygotowujemy je domaczając spryskiwaczem. I mimo wszystko wędkarz wsypuje ten pelet w foremkę, przyciska do podajnika, zarzuca i za 5 czy 6 czy 7 minut ściąga podajnik z górą peletu. To nie ma najmniejszego sensu. Ten pelet nie miał prawa zadziałać, a ryba, która próbowała się dobrać do przynęty, jeśli ona w ogóle znalazłaby tą przynętę, marne szanse, że ją złowicie. Dlatego pelet, niby wydaje się to tak banalna sprawa, ale jest bardzo ważne, żeby go dobrze przygotować i ja chciałem Wam to pokazać. Chciałem Wam pokazać, jak przygotowuję ja ten pelet. Ponieważ możliwości przygotowania jest bardzo dużo. Nie mówię, że one są złe, one są świetne. Można przygotować to w podbieraku, można przygotować to w siatce do namaczania peletu Ether z Prestona, można przygotować to w jednym pojemniku, zakrywając go w drugim. Ja pokażę Wam po prostu, jak mi się wydaje, że jest najbardziej bezpiecznie i dla mnie odpowiednio przygotować ten pelet. Bierzemy sobie takie pudełeczko z Prestona. Ono właśnie służy między innymi do namaczania peletu. To jest pudełko i taka kratka w środku. Otwieram pelet, wsypuję sobie nie za dużą ilość do pojemnika, tak testowo. Pojemnik wkładam do miseczki i zalewam wodą.
Nie zastanawiam się, ile wody wleję. Po prostu wlewam tą wodę do pojemnika. Patrzę teraz sobie na zegareczek. Mieszam pelet w pojemniku i dla mnie idealnym przygotowaniem, czasem przygotowania tego peletu jest 1,5 minuty. Poczekamy chwilkę, zaraz będzie gotowy.
A few moments later.
Minął czas, o którym Wam powiedziałem, czyli 1,5 minuty. Wyciągam sobie taki pelet z tego pojemniczka. Można go odłożyć na bok podczas przygotowywania stanowiska na trawę, to jest bardzo wygodne. W ogóle należy pamiętać, że przygotowanie takich rzeczy jak zanęta czy pelet warto zrobić zaraz po tym, jak przyjedziecie na miejsce wędkowania i będziecie się przygotowywać do samego łowienia, żeby to sobie spokojnie tam dochodziło do takiej formy, w jakiej powinno być. Mam tu miseczkę, nie zostawiam tego peletu na zbyt długo w takim pojemniku, no bo przecież mógłbym go zostawić, postawić na trawie i poczekać, aż będzie gotowy. Nie. Nie odsączam go aż tak idealnie i przekładam go sobie do jakiegoś pojemnika. W tym wypadku jest to taki większy pojemnik, w którym później go trzymam, ale równie dobrze, jeśli to jest duża ilość peletu, może to być miska. I ten pelet warto sobie równomiernie na dnie tego pojemnika rozłożyć i odstawiam go na przypuśćmy 20-30 minut. W przypadku peletu czasem te 20 minut nawet jest za dużo, wystarczy 15 w zupełności. I po tych 15 minutach rozbijam ten pelet, bo kiedy on jest tak ładnie rozłożony na dnie, on się troszeczkę nam polepi, ja go rozbijam i to jest pelet dobry do wędkowania. Zaletą tak przygotowanego peletu, czyli nie trzymanego zbyt długo pod wodą, nie skompresowanego pojemnikami, nieprzemoczonego, jest to, że kiedy ja podczas łowienia zdecyduję się na to, że potrzebuję bardziej lepiący się pelet lub na przykład będę miał słabe wyniki i zachcę spróbować jakiegoś atraktora, bo może on poprawi moją sytuację podczas łowienia, to pelet, który jest przygotowany tak idealnie, spokojnie przyjmie mi pewnego rodzaju atraktory, spokojnie mi przyjmie dodatkową ilość wody. Ja mogę zrobić z nim co chcę, mogę dosypać do niego zanęty i nic się wtedy nie zadzieje. Jeśli ja przygotuję pelet zbyt mokry albo on będzie zbyt gąbczasty, to wtedy każda kropla dodatkowa atraktora, boostera, czegokolwiek spowoduje, że on może być już zbyt lepki do przygotowania w podajniku i z niego po prostu nie będzie się obsuwał w należyty sposób.
A few moments later.
Odczekałem, słuchajcie, 20 minut, może nawet 25. Pelet sobie tak w tym pojemniczku dochodził, przylepiony do dna, tak jak Wam powiedziałem, znaczy rozłożony po prostu ładnie. Teraz po tym czasie, zawsze podczas przygotowywania się do wędkowania, rozbijam go i on jest w pięknych, 2-milimetrowych, ładnych, równych ziarnach. No i jest już gotowy do wędkowania. A widać, jak ładnie zlepia się w całość i bardzo dobrze Rozbija się z powrotem na 2mm kawałeczki, co jest bardzo ważne, żeby się nie zbrylił w podajniku, a żeby po opadnięciu na dno bardzo dobrze pracował. Taki krótki film dzisiaj był dla Was, słuchajcie. Ja wiem, że wiele osób doskonale wie, jak pelet się przygotowywuje i nie chciałem ich tutaj niczego uczyć. Natomiast wiele osób nie wie, jak ten pelet poprawnie przygotować. Nie wie również, że pelet jest bardzo ważną rzeczą, bardzo ważną sprawą w dziale takich tematów zanętowych podczas wędkowania, który zawsze trzeba mieć ze sobą. Możecie łowić po prostu na sam pelet, możecie łowić na pelet wymieszany z zanętą w stosunku na przykład 50 do 50. Możecie łowić na sam pelet z dodatkiem delikatnym zanęty, a możecie łowić na zanętę z dodatkiem delikatnym peletu. Tylko ogranicza Was Wasza wyobraźnia i to, co w danym momencie lepiej sprawdzi się nad wodą. Dziękuję Wam za to, że poświęciliście tą chwilę dla mnie i dla kanału Sonubaits Polska. Nie zapomnijcie o łapce w górze. Będzie miło, jeżeli zostawicie subskrypcję i widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych filmach i nad wodą. Cześć!